Z tej strony Bartek Bzowski, tu garaże, pług nie z bruderów, to też nie z bruderów, na razie takie rzeczy. I tutaj osła dla krów, krów cztery, byków dwa, jedzenie. Macie Ferguson nie z bruderów, on na razie stoi. I to kombajn, mam tylną skrętną łyżkę, belka i trochę kiszonki, siano kiszonki, gnój, mieszanka, proso z żytem, i tutaj siano kiszonka dla nich, tutaj jest, no tak jakby tutaj jest proso, same proso, tutaj same żytko, więc sześćdziesiątka i no całe pola, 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 no i cała łąka, trzeba będzie nakupić tych belek, więc to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, dwa tysiące łapek, no z tysiąc łapek i nagrywam coś nowego, więc to by, no więc tyle.